Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was haul lumpeksowy. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami na moim kanale oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Moi kochani, dzisiaj, tak jak wspominałam, mam dla Was haul lumpeksowy, ale zanim przejdę do pokazywania tych moich wszystkich perełek, to musimy coś przyszyć do naszej kurtki, czyli do projektu trzysta sześćdziesiąt. I będzie to dzisiaj guzik, taki, taka powielona rzecz właściwie, bo już gdzieś taki sam guzik się pojawił na tej kurtce, ale niestety jest to taka po prostu żmudna praca, która wymaga czasami przyszycia nawet i stu takich samych guzików, żeby osiągnąć jakikolwiek fajny, zadowalający efekt. Więc dzisiaj przymocuję za pomocą szpilki kolejny element. Dzisiaj przymocowałam tutaj guzik, który muszę przyszyć na pograniczu tej kratki. Standardowo. I teraz jeszcze jedno takie małe wyjaśnienie. Nie zdążyłam dalej tutaj tego wszystkiego poprawić. Muszę to wkrótce zrobić, bo będziemy już tutaj dalej też wyszywać. Wymaga to trochę czasu. Ostatnio tego czasu mam znowu bardzo mało, ale na pewno postaram się to zrobić jak najszybciej. A teraz już zapraszam Was do oglądania dzisiejszego filmu. Zacznę od stylizacji, którą mam na sobie. Jest to żakiet, taka marynarka, którą pokazywałam Wam bardzo, bardzo dawno temu. Nie pamiętam, czy wtedy mierzyłam w ogóle rzeczy, czy tak tylko Wam je pokazywałam, wiecie, do ekranu, co kupiłam. Natomiast gdzieś ona mi się przypomniała, jest rewelacyjna, ma przepiękne kolory. I dzisiaj takie nietypowe połączenie, ponieważ pod spodem mam sukienkę retro w kropki, która była przeze mnie zwężana standardowo. Sięgała ona, była to długość taka midi, natomiast teraz jest to wersja taka krótsza. Niektóre rzeczy mm, skracam, ponieważ nawet jak ktoś mi pisze, że jest ok, że super, to ja po prostu muszę się czuć w tym, w tej danej rzeczy sama bardzo dobrze i dopiero wtedy jestem zadowolona z efektu, w ogóle z jakiejś stylizacji, więc większość rzeczy skracam, ponieważ ja nie do końca lubię taką długość midi. Zależy po prostu od ubrania. Więc taka nietypowa na początek stylizacja. A teraz pokażę Wam moje cudowności i zacznę od największej cudowności tego filmu, jaka, jaka tutaj po prostu będzie.
Kupiłam sobie takie przepiękne, żółte spodnie z Zary w rozmiarze X S. I te spodnie są troszeczkę na mnie w pasie za duże i muszę sobie zrobić tutaj taką małą zakładkę. Wtedy pojawi się więcej stylizacji z tymi spodniami. I teraz tak sobie myślę, że dobra, najpierw wyświetli Wam się stylizacja z tymi spodniami taka dzisiejsza. I to jest taki mój sweter we wzorki. Do tego ubrałam skarpety w bardzo podobnym takim zestawieniu, takim połączeniu kolorystycznym, bo one bardzo mocno nawiązują do tego swetra. To jest taka moja nierozerwalna całość. I na tych skarpetach występuje taki kolor żółty, identyczny jak te spodnie, ale to chyba mm, można zauważyć tylko na żywo. Nie wiem, czy to na filmie będzie widoczne. I oczywiście do tego wszystkiego moje y, transparentne botki. I powiem Wam, że kocham te spodnie, kocham życie za to, że w tym życiu jest tyle przepięknych kolorów. Y, I po prostu te kolory poprawiają mi humor. Czuję się po prostu w tych, w tych takich soczystych, odważnych, żywych kolorach rewelacyjnie. I powiem Wam jeszcze na temat tych spodni taką ciekawostkę, że zastanawiam się, czy nie nagrać kilka stylizacji właśnie z serii tych moich odcinków, które dla Was ostatnio nagrywam, tych filmów, czyli jedna rzecz i kilka propozycji. Co prawda mówiłam, że będę nagrywała takie rzeczy szalone, ale to jest taka analogiczna trochę sytuacja, taka powiedzmy odwrotność, bo jeżeli będą spodnie w jednym kolorze, no to będzie szalona jakaś góra i będą szalone jakieś buty i również będzie szalona stylizacja, więc zdałam sobie z tego sprawę, że nawet jak pokazałabym czarną marynarkę, nie, no czarnej nie będzie, e, jakąś taką powiedzmy bardziej stonowaną, no to do niej można dobrać też jakieś takie bardziej szalone rzeczy, więc to tak naprawdę jedno wynika z drugiego. Teraz tak, jak widzicie, wiecie właściwie, nie kupuję ostatnio w moim second handzie, bo ten second hand jest zamknięty i chodzę tak naprawdę, latam sobie po mieście, kiedy mam tylko czas, to sobie wskakuję do przeróżnych second handów i tam w jednym są ceny takie wyższe, wycenione te rzeczy są, ja nie jestem w stanie zapamiętać tego naprawdę, ile za daną rzecz zapłaciłam, e, ponieważ jak wiecie, do prania, no to trzeba te metki wszystkie podcinać i ja nie będę robić zdjęć tego wszystkiego, to jest za, za dużo po prostu pochłania czasu, nie jest to tak warte, uważam, żeby robić zdjęcia jeszcze metek. Poza tym, jak wiecie, w moim second handzie to rzeczy kupowałam do dziesięciu złotych, więc czy zapłaciłam za daną rzecz osiem złotych, czy pięć złotych, no to chyba nie jest jakaś większa różnica. Nie pamiętam, ile zapłaciłam za te spodnie, ale one po prostu skradły moje serce. I właśnie w ten sposób chciałam dzisiaj zacząć dla Was ten film. Kolejna rzecz to jest żakiet, taka marynarka czerwona, ale z, krót-, z krótkim rękawem. Bardzo podobają mi się w tych marynarkach takie coś jak są guziki tutaj, takie wykończenie. Jest to taka wisienka na torcie. Czerwoną marynarkę mam, jak wiecie, na długi rękaw, z krótkim nie mam. Uwielbiam te marynarki z krótkimi rękawami, te żakiety, ponieważ można stworzyć mnóstwo świetnych stylizacji. Jak wiecie, ja lubię te żakiety zakładać na odzież wierzchnią. No dzisiaj taka stylizacja Nie założyłam tego na żadną odzież wierzchnią, natomiast mnóstwo mam pomysłów, jeśli chodzi o wystylizowanie tego żakietu. Te pomysły po prostu przychodzą mi z każdej strony do mojej głowy, śnią mi się, wszystko tak się dzieje szybko. Nie muszę się wiele nad tym natrudzić, żeby powymyślać takie stylizacje, bo naprawdę przychodzi mi to z lekkością. Uważam, że jest to taki trochę dar i z tego powodu bardzo się cieszę, doceniam to, że Bóg mnie czymś takim obdarzył. Stylizacja dzisiaj będzie z torebką, już Wam się na pewno wyświetliła, z torebką, którą za chwilę Wam również pokażę. Jeśli chodzi o skład tego jeszcze żakietu, to pamiętam, że była tutaj metka i sześćdziesiąt pięć procent stanowi poliester, trzydzieści pięć procent stanowi wiskoza, czyli coś takiego mieszanego. I teraz torebka. Jest to właściwie taki koszyk, taki malutki koszyk, taka mini wersja koszyka letniego i ten jest taki uroczy. Bardzo podoba mi się w tym koszyku to, że ma taką nieoczywiste, takie nieoczywiste rączki do trzymania. Są one takie z ekoskóry albo ze skóry w kolorze beżowym i dlatego do tego mm, paska, do tego koloru ubrałam beżowe botki w stylizacji. To jest takie właśnie moje nawiązanie do tego wszystkiego. Koszyczek, ta torebka jest marki River Island. Kupiłam ją za dwa złote, to pamiętam, więc to mówię od razu. Jest ona naprawdę świetna i tak sobie od razu pomyślałam, że nawet za dwa złote jak nic by się nie stało, jakbym sobie gdzieś te ozdoby tutaj mm, po prostu użyła ich do ozdobienia czegoś innego, koszyczek wiele by na tym nie ucierpiał. Zostawię go sobie tutaj, yy, bo on taki jest śliczny i taki kolorowy, wiosenny. Pisałyście mi gdzieś, że wiosna już u Was dwadzieścia stopni we Wrocławiu, rewelacja. U mnie na Podlasiu jeszcze jest zima. Natomiast jeżeli będę miała ochotę gdzieś założyć jakąś wiosenną stylizację, będzie mi dość ciepło, no to sobie po prostu taką stylizację ubiorę, nie będę patrzyła na nikogo. E, jeszcze takie moje małe przemyślenie, może taka głupota, że to wspomnę, ale wiecie co, chyba sobie uszyję taką wielką, wielką poduchę z czerwonego weluru i sobie ją tutaj będę kładła pod plecy, żeby było mi wygodniej, bo gdzieś jest mi tak sztywno siedzieć. Nie będę się tak rozsiadać i w ogóle, ale będzie mi tak przyjemniej, bo już się tutaj na tym moim kanale zadomowiłam, jestem już sobą, już się tak nie jąkam, tak mi się wydaje, jak kiedyś, no na pewno nie. No i przydałaby mi się taka poducha, taki mój wystrój tutaj, czegoś takiego mi brakuje. E, dobra, pokazuję dalej, co kupiłam. Kolejna rzecz to jest taki fioletowy żakiet, marynarka, która ma bardzo ciekawe guziki, czyli obszyte tym samym materiałem jak ta cała rzecz, całe to ubranie. E, stylizacja, która Wam się wyświetli, to są moje beżowe pantalony, te, które uwielbiam, i do tego moje czekoladowe kozaki, czyli takie nieoczywiste połączenie kolorystyczne, na zasadzie takiej, że albo będzie ten brązowy, czekoladowy kolor pasował do fioletu, albo nie. Ale uważam, że wygląda idealnie i to mi przyszło tak na szybko na myśl i myślę, że ten sty-, ta stylizacja będzie e, przeze mnie właśnie w ten sposób, właściwie ta marynarka ubierana. Z tyłu tak się to prezentuje. Jest to taki materiał, który przypomina trochę żorżetę i jest to w rozmiarze szesnaście.
Kolejna rzecz to jest taka kurtka. Nie wiem, czy to jest jeans, co to jest właściwie, ale bardzo mi się ta rzecz podoba. Jeśli chodzi o kolor, to jest to taki, taki powiedzmy, takich trochę zgniłych liści, grabi-, grabionych gdzieś jesienią, coś właśnie takiego. Podoba mi się pasek, którego nie mam zamiaru nigdy zapiąć, dlatego że wygląda on w ten sposób lepiej. Daje takiego, dodaje takiego charakteru tej kurtce. Z tyłu ona prezentuje się w ten sposób. Wyświetlą Wam się dwie stylizacje. Pierwsza to jest z pomarańczowymi szpilkami, natomiast druga z beżowymi takimi botkami. I oczywiście do tego jeszcze założyłam torebkę, którą pokazywałam Wam niedawno. Na tej torebce występuje kolor taki pomarańczowy, stąd te pomarańczowe szpilki. I ta torebka jest praktycznie w identycznym kolorze jak ta kurtka. Bardzo fajnie to wygląda i naprawdę bardzo mi się podoba ta stylizacja. Kolejna rzecz to jest taki bardzo elegancki płaszcz, który jest cienki, taki bardziej na wiosnę. No i moja stylizacja, za bardzo z tym płaszczem nie chciałam kombinować, dlatego że on sam w sobie jest taką ozdobą, jest taką perełką i nie można tutaj z nim po prostu przesadzić, bo można temu płaszczowi skraść cały urok. Gdybym ubrała do niego jakieś kozaki lub jakieś takie bardziej ekstrawaganckie botki, no to ten płaszcz po prostu wiele by stracił. I do tego płaszcza ubrałam takie klasyczne, delikatne, fioletowe, pastelowe szpilki, które ostatnio Wam pokazywałam. I gdzieś one pasują do tych tutaj guzików, bo te guziki są w takim delikatnym, fioletowym jakby kolorze. To jest taki szczegół, ale jak dla mnie bardzo ważny. Więc stylizacja jest po prostu taka poprawna, fajna. I powiem Wam, że czasami z niektórymi rzeczami właśnie nie można za bardzo kombinować. Trzeba zostawić je takie, jakie one są, dlatego że są same w sobie piękne. Więc właśnie ten płaszcz jest takim, jest tego typu przykładem. Z tyłu on się prezentuje w ten sposób. Jest taki bardzo, bardzo elegancki. Kolejna rzecz to jest taka bluzka, fartuch roboczy. Nie mam pojęcia tak naprawdę, ale jest super. I kupiłam tę bluzkę razem z tymi żółtymi spodniami. Najpierw znalazłam te żółte spodnie i później gdzieś zakodował mi się w głowie ten żółty kolor i po prostu momentalnie wyszukałam taką bluzkę, na której widać bardzo wyraźnie właśnie tutaj ten żółty kolor, identyczny jak te spodnie. Stylizacja, która Wam się wyświetli, jest z rękawiczkami skórzanymi i teraz ktoś może zadać mi pytanie, gdzie tak się ubrać, ni to zimą, ni to po prostu wiosną. Oczywiście, że wiosną. I mówię Wam to od razu, dlatego że to jest taka stylizacja na pogodę ni tak, ni siak, czyli po prostu ni to ciepło, ni to zimno. Bardzo mi się podoba ta stylizacja i naprawdę mam zamiar tak się ubrać, ponieważ te, te rękawiczki dodają takiej elegancji. Gdzieś tam zimą za bardzo tych rękawiczek tak nie widać, a tutaj one aż rzucają się w oczy. W dodatku bardzo kolorystycznie pasują do całej tej stylizacji. Ubrałam jeszcze czarne skarpety I do tego jeszcze moje te transparentne botki. Bardzo mi się ta stylizacja podoba. I jeszcze jest do tego torebka. Do tego wszystkiego torebka, która jest super. Ten złoty pasek jakoś tak bardzo mi tutaj się fajnie wkomponował w całą tą stylizację i już nie mogę się też doczekać tak naprawdę, kiedy tak się ubiorę. Kolejna rzecz to jest taka marynarka żakiet, krótszy i wyjątkowo pokazałam Wam stylizację z zapiętymi tutaj guzikami, bez żadnego paska. Jest to w moim rozmiarze, czyli to jest jakieś takie trzydzieści cztery. Niby prosty, taki smutny żakiet, można by było poszaleć, jeśli chodzi o stylizację z tym żakietem, ponieważ już tak mi się, w ogóle taka myśl mi przyszła do głowy, żeby zestawić ten żakiet z tymi żółtymi spodniami i super byłaby ta stylizacja. Natomiast najpierw muszę te spodnie troszeczkę jeszcze dopasować i wtedy będę mogła sobie tworzyć przeróżne stylizacje, jakie tylko sobie chcę. Natomiast dzisiaj taka normalna stylizacja, ale trochę nienormalna, ponieważ połączenie wzorów, czyli jakieś takie łaty, ciapki, taki dalmatyńczyk z paskami. No i uważam, że to wygląda też fajnie. I do tego wszystkiego założyłam sobie jeszcze szare kozaki. Teraz sweter, który skradł moje serce, no bo jest taki po prostu wyjątkowy. Krótki rękaw, natomiast na całej powierzchni tego swetra coś się dzieje. Jest on wykonany z takiej włóczki, wydaje się być taki puszysty, po prostu jest rewelacyjny, kolor cudowny i też można stworzyć z tym swetrem mnóstwo stylizacji. Ta dzisiejsza stylizacja to jest sukienka, którą Wam przed chwilą też pokazywałam, która wystąpiła w stylizacji. Natomiast bardzo mi się podoba tak jakby ta sukienka zestawiona z tym swetrem. Wygląda to świetnie. Sweterek robi taką fajną robotę w całej tej stylizacji. Jest rozpięty, ponieważ gdy go zapięłam, nie wygląda tak fajnie. Można by go było oczywiście zestawić sobie z jakąś spódnicą, wtedy bym go zapinała i wpuszczała do środka, wtedy jak najbardziej tak, może być zapięty i wygląda to ok. Natomiast jeżeli jest on tak bardziej na wierzchu, to lepiej wygląda, jak jest rozpięty. Zakochałam się w tym swetrze, tak jak powiedziałam, jest rewelacyjny. I jak nag-, zaczęłam nagrywać dla Was ten film, to przyszło mi do głowy mnóstwo, mnóstwo stylizacji jeszcze z tym swetrem. Więc może nagram go w tych moich takich nowych filmach dla Was, w tych nowych propozycjach, czyli jedna rzecz i kilka stylizacji. Jeszcze się nad tym zastanowię. Kolejna rzecz to jest spódnica, która została przeze mnie przerobiona. Wyświetli Wam się zdjęcie, jak wyglądała przed przeróbką, oczywiście w skarpetach, ponieważ zawsze jak coś przerabiam, to tak e, ubieram się na luzie. Spódnica jest teraz krótka, taka wiosenna, przepiękne kolory. Ja zdecydowanie lepiej czuję się w takich długościach, jeśli chodzi o spódnicę. Jeżeli coś zostawiam w długości midi, to ta rzecz musi mi się w tej długości naprawdę bardzo podobać, ponieważ lepiej się czuję w takich krótszych rzeczach. Stylizacja, która Wam się wyświetli, będzie z bluzką, którą za chwilę Wam pokażę i trochę na temat tej bluzki Wam parę słów powiem.
Jeśli chodzi o tę spódnicę, to nie wiem, co to jest za materiał, być może jest to poliester, ale jest taka naprawdę bardzo wiosenna, jej wzory, kolory bardzo mi się podobają. Ubrałam do tego niebieskie szpilki, można by było jeszcze ubrać sobie kobaltowe, różowe, też fajnie by wyglądały, bo takie trzy stylizacje stworzyłam, natomiast wybrałam tylko jedną, ta, która najbardziej mi się podobała. I teraz wspomniana przed chwilą przeze mnie bluzka niebieska Karen Millen, która ma tutaj przepięknie ozdobiony dekolt. I teraz jak tylko zmierzyłam tą bluzkę, stwierdziłam, że nie będę jej przerabiać, zwężać, że jest ok, że może zostać taka, jaka jest, natomiast nie. Dla mnie jeden milimetr robi naprawdę wielką różnicę, dwa milimetry, ja się śmieję, ale ja to wyczuwam. Takie bluzki elastyczne lepiej wyglądają, jak są bardzo dopasowane, ja się po prostu tak lepiej czuję, więc bluzka po skończeniu tego filmu trafia po prostu do przeróbki, zwłaszcza te rękawy i tutaj w talii wcięcie, muszę ją zwęzić, bo tego po prostu nie przeżyję. I teraz tutaj, jeśli chodzi o to zdobienie, to jest to taki kamień turkus. I kiedyś dostałam w prezencie taki pierścionek. Jak tylko kupiłam tę bluzkę, to przypomniało mi się, że ten pierścionek posiadam. I jest to taki właśnie turkus, kamień. Ktoś kiedyś powiedział, że ta osoba, która mi go kupiła, ten pierścionek, powiedziała, że to jest mój taki kamień. Ja oczywiście w takie rzeczy nie wierzę, ale stylizacja jest taka dopracowana właśnie, to są takie szczegóły. Więc ta bluzka na pewno, jeżeli będę ubierała tę bluzkę, to również ten pierścionek będzie na moim ręku, jako taka ozdoba. I jeszcze do tego wszystkiego ubrałam szpilki, które Wam pokażę. Kupiłam je bardzo dawno temu. Pamiętam, że miałam kiedyś takie same, nawet może troszeczkę inny odcień. Pokazywałam Wam je w którejś z kolekcji moich butów. Natomiast tamte po prostu się zniszczyły i kupiłam sobie drugie, identyczne. Więc one są w identycznym kolorze jak ta bluzka. O, to wszystko. Myślałam, że jeszcze coś mam, ale to jest wszystko, a szkoda. Zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami na moim kanale oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.